Pierwsza tajemnica, powołanie Abrahama. Księga Rodzaju 12, od 1 do 4, i rzekł Pan do Abrama. Wyjdź z ziemi twojej, z rodziny twojej i z domu ojca twojego, a idź do ziemi, którą ci ukażę. Uczynię z ciebie naród wielki, będę ci błogosławił i twoje imię rozsławię, a będziesz błogosławieństwem. Błogosławię tym, którzy tobie błogosławić będą, a przeklnę tych, którzy tobie złorzeczą. W tobie będą błogosławione wszystkie plemiona ziemi. I wyszedł Abram, jak mu Pan rozkazał. Czytając ten fragment, widzimy początek nowego etapu historii zbawienia. Bóg wybiera jednego człowieka, aby rozpocząć z nim przymierze, które obejmie cały świat. Abraham zostawia to, co znane, bez gwarancji, bez planu, z jedną tylko pewnością, że Bóg jest wierny. Wiara Abrahama to nie uczucie, lecz decyzja posłuszeństwa. To gotowość ruszenia w drogę, choć nie zna się celu. To zaufanie, które staje się źródłem błogosławieństwa dla innych. Trzy wezwania do działania. Zrób krok w nieznane. Znajdź dziś w sobie jedną przestrzeń, w której boisz się zaufać Bogu. Zrób pierwszy krok, mały, ale prawdziwy. Zostaw to, co cię zatrzymuje. Abraham zostawił dom, bezpieczeństwo i znajomych. Co dziś Bóg prosi, abyś zostawił, byś mógł wzrosnąć? Bądź błogosławieństwem. Twoja wiara ma moc przemieniać nie tylko ciebie, ale i innych. Uczyń dziś coś dobrego dla kogoś, kto się tego nie spodziewa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który powołał Abrahama, aby wyszedł z ziemi swojej. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który obiecał Abrahamowi, że uczyni go błogosławieństwem dla narodów. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który prowadził Abrahama po pustyni wiary. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który błogosławi tym, którzy błogosławią wierzącym. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który wzywa nas, byśmy zaufali Jego słowu. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który daje wiarę większą niż lęk. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który prowadzi każdego wierzącego w nowe życie. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który błogosławi rodzinom kroczącym w wierze Abrahama. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który uczy nas, że posłuszeństwo rodzi błogosławieństwo. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który uczynił Abrahama ojcem wszystkich wierzących. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Amen.